Porozumienie U S A z Niemcami. Będą sankcje dla Rosji Nord Stream dwa. Jest porozumienie U S A z Niemcami. Podsekretarz stanu do spraw politycznych Victoria Nuland potwierdziła w środę, że U S A doszły do porozumienia z Niemcami w sprawie gazociągu Nord Stream dwa. Porozumienie ma zobowiązać Niemcy do nałożenia sankcji na Rosję w razie szantażowania przez nią Ukrainy. Nuland przemawiała w Senacie podczas wysłuchania dotyczącego polityki wobec Turcji. Pytana o sprawę Nord Stream dwa, osoba numer trzy w amerykańskim resorcie dyplomacji potwierdziła wcześniejsze nieoficjalne informacje, że U S A i Niemcy zawarły porozumienie pozwalające na dokończenie gazociągu. To jest zła sytuacja i zły gazociąg, ale musimy pomóc chronić Ukrainę i myślę, że poczyniliśmy pewne znaczące kroki w tym kierunku, powiedziała Nuland. Przedstawicielka Departamentu Stanu ujawniła ogólne postanowienia umowy. Wedle planu, U S A i Niemcy mają wesprzeć Ukrainę w jej wysiłkach w kierunku dywersyfikacji źródeł energii i tak zwanej zielonej transformacji. Nie podała jednak kwoty ewentualnych inwestycji. Szczegóły w środę Niemcy zobowiązały się ponadto do działań na rzecz przedłużenia rosyjsko-ukraińskiej umowy o tranzycie gazu. Obecna umowa wygasa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i przynosi Ukrainie około trzy miliardów dolarów rocznie. Berlin obiecał też, że podejmie działania na szczeblu rządowym przeciwko Moskwie, między innymi poprzez Unia Europejska, w tym sankcje, jeśli Rosja będzie używać tranzytu gazu jako środka przymusu wobec Ukrainy. Do tematu w środę odniósł się również rzecznik Departamentu Stanu Ned Price, który podkreślił, że U S A nadal uznają projekt Nord Stream dwa za geopolityczny projekt Rosji, który szkodzi zarówno Niemcom, Ukrainie, jak i szerszemu bezpieczeństwu energetycznemu. Dodał jednak, że administracja prezydenta Joe Bidena doszła do wniosku, że sankcje prawdopodobnie nie będą w stanie powstrzymać projektu. Pełne szczegóły porozumienia mają zostać przedstawione jeszcze w środę we wspólnej amerykańsko-niemieckiej deklaracji na ten temat. Przedstawiciel dyplomacji U S A w Polsce. Tymczasem doradca szefa dyplomacji U S A Derek Chollet w środę rozpoczyna wizytę w Polsce. Jednym z tematów rozmów mają być wspólne obawy dotyczące gazociągu Nord Stream dwa. Chollet, który pełni funkcję podsekretarza stanu i doradcy politycznego szefa dyplomacji U S A Antony'ego Blinkena, będzie przebywał w Warszawie w dniach dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego lipca. Podczas wizyty ma poruszyć szereg kwestii, w tym wspólne obawy dotyczące gazociągu Nord Stream dwa i szerszego bezpieczeństwa energetycznego, a także temat wspólnego przywiązania do demokratycznych wartości i instytucji z wysokimi przedstawicielami władz i przedstawicielami społeczeństwa obywatelskiego, zapowiedział Departament Stanu.